Wybrani, a gdybym ci powiedział, że w tym właśnie momencie niebo jest w ruchu i że wszystko, czego doświadczyłeś do tej pory, było tylko preludium do objawienia, które macie dosięgnąć. Ludzie otrzymują powołania. Drzwi, które były zapieczętowane przez lata, zostają odblokowane. Twoje imię, tak twoje, rozbrzmiewa w miejscach, o których nigdy nie śniłeś. Ale uwaga, nie wszyscy zniosą to, co ma zostać objawione. Tylko prawdziwie wybrani zdołają pozostać do końca tego wideo. Zanim przejdziesz dalej, zatrzymaj się i zrób te trzy rzeczy natychmiast. Zostaw łapkę w górę, to znak, że jesteś w zgodzie z tą duchową prawdą. Zasubskrybuj, ponieważ to jest rodzaj wiadomości, której użył niebiański algorytm, aby cię odnaleźć. Skomentuj poniżej liczbę 77. To jest proroczy kod, cicha deklaracja, że jesteś gotów, aby przeżyć to, co zostało postanowione. Bo jeszcze w tym wideo zrozumiesz, dlaczego wszystko, co dotąd poszło źle, było w rzeczywistości doskonałym planem, aby ustawić cię tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał. W świecie, gdzie standardem są światła reflektorów, a walutą jest uznanie, niewielu rozumie potęgę działań podejmowanych w ciszy. Podążałeś samotną ścieżką, prowadzony nie oklaskami, ale wewnętrznym głosem, który szeptał: kontynuuj. Podczas gdy inni szukali widoczności, ty wybrałeś wierność w ukryciu. Były to gesty współczucia, których nikt nie widział, modlitwy, których nikt nie słyszał, trudne decyzje podjęte w łzach i milczeniu. I choć wydawało się, że wszystko uchodzi uwadze, w innym wymiarze czujne oczy obserwowały. Całe niebo patrzyło. Duchowy wszechświat nie porusza się poprzez krzyki pychy, ale przez lekkość posłuszeństwa. Każde ciche wyrzeczenie zostało zapisane jako akt odwagi. A teraz niebiosa są w ruchu. Istoty niebieskie, upoważnione przez boski autorytet, zbliżają się z jasnymi instrukcjami. Nagrodzić tego, który działał, gdy nikt nie bił brawa. Nie chodzi tylko o bycie rozpoznanym. Chodzi o potwierdzenie przez tego, który naprawdę się liczy. To, co zasiałeś w łzach, ma wkrótce zakwitnąć w honorze. To powołanie nie zostało dane byle komu. Zostało zarezerwowane dla tego, którego serce zachowało prawość, gdy łatwiej byłoby ustąpić. Okres niewidoczności nie był karą, był przygotowaniem. Niebo widzi to, co ludzkie oczy ignorują. A gdy niebo decyduje się poruszyć, żadna siła na ziemi nie może tego powstrzymać. To jest moment, w którym niewidzialne staje się widzialne, a zapomniane staje się fundamentalne.
Są chwile, w których najpotężniejszy z gestów nie jest ogłaszany, lecz szeptany w ciemności. I to właśnie tam, w najbardziej intymnym zakątku twoich dni, zasiałeś coś niezwykłego. Słowo miłości ofiarowane w chaosie, przebaczenie dane bez oczekiwania na rewanż, etyczny wybór w świecie, który woła o wygodę. Te nasiona zostały zasiane bez poklasku, ale każde z nich niesie w sobie potencjał do rekonfiguracji całych przeznaczeń. Niebo nigdy nie ignoruje tego, co zostało zrobione z sercem zgodnym z prawdą. W tym czasie, gdy zdecydowałeś się pomóc bez oczekiwania na cokolwiek w zamian, nawet na dziękuję, aktywowałeś prastare kody duchowe. Te akty pozornie małe rozbrzmiewają jak grzmoty w wieczności. Każdy czysty gest był jak hasło uwalniające łaski, które teraz się zbliżają. Błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest odpowiedzią na ludzkie strategie. Jest żniwem zasiewu dokonanego na gruncie ciszy i wiary. Nie wiedziałeś, ale brałeś udział w boskim planie większym niż twoje własne marzenia. A teraz, na zapleczu rzeczywistości, dzieje się coś niezwykłego. Właściwe osoby, właściwe momenty, nieoczekiwane drzwi, wszystko to jest przestawiane, aby cię odnaleźć. Anonimowy czyn, o którym prawie zapomniałeś, był w rzeczywistości punktem wyjścia duchowego zwrotu. Żniwo nie przychodzi tylko za ilość, ale za intencję. A twoja była czysta, głęboka i rewolucyjna. Oś czasu twojej rodziny utknęła w powtórzeniach. Cierpienia, które maskowały się jako rutyna, bóle, które powtarzały się jak przeznaczenie. Ale wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Urodziłeś się ty. I nie tylko się urodziłeś, przebudziłeś się. Od najmłodszych lat coś w tobie wydawało się niezgodne. Podczas gdy wszyscy mówili zawsze tak było, ty pytałeś dlaczego? I ten prosty niepokój stał się początkiem duchowej misji, która przełamuje pokolenia. Zostałeś wysłany, aby przerwać cykl, aby być końcem cierpienia, z którym nikt inny nie odważył się zmierzyć. Odkupienie całej linii rodowej nie jest zadaniem dla słabych. Wymaga zmierzenia się z duchami rodzinnymi, uzdrowienia ran, których nikt nie chciał dotknąć, a przede wszystkim odwagi, by być innym. Zmierzyłeś się ze starymi traumami i toksycznymi wzorcami z perspektywą odkupienia. Każda terapia, modlitwa, wyrzucenie z siebie lub narzucony limit rozbierał niewidzialne struktury, które więziły nie tylko ciebie, ale i wszystkich, którzy byli przed tobą. I w tym bolesnym, ale chwalebnym procesie stałeś się odpowiedzią. Odpowiedzią na prastarą modlitwę wypowiedzianą przez głosy, które czas próbował uciszyć. Ta misja jest boska Jest ciężka, ale święta i nie jest ignorowana. W niebie trwa świętowanie każdego twojego postępu. Oczy tych, którzy byli wcześniej, błyszczą wdzięcznością, ponieważ z każdym krokiem uzdrowienia, który podejmujesz, łańcuch zostaje przerwany, klątwa odwrócona, historia przepisana. Ty nie tylko żyjesz, ty wyzwalasz. Przez długi czas ból był przekazywany w spadku. Nikt nie mówił, ale wszyscy czuli. Cisza, która ukrywała traumy, automatyczne zachowania ukształtowane przez niewidzialne blizny. Twoja rodzina nauczyła się przetrwać, ale nie uzdrawiać. Ból stał się częścią scenerii, rutyny, tożsamości. A potem, niemal proroczo, zacząłeś kwestionować tę normalność. To, co dla wszystkich było życiem, dla ciebie było chorym cyklem. I ten dyskomfort był początkiem zerwania. To, co cię wyróżnia, to nie tylko empatia, ale zdolność do zobaczenia tego, z czym nikt nie chce się zmierzyć. Dostrzegłeś historie ukryte za wymuszonymi uśmiechami. Zauważyłeś powtarzające się wzorce u rodzeństwa, rodziców, dziadków. Ból cię nie znieczulił. On cię obudził i to właśnie to przebudzenie postawiło cię na kursie kolizyjnym z wiekami milczenia. Mierzysz się z ranami, które nie są twoje, ale które wybrały ciebie, aby zostały uleczone. To wymaga więcej niż odwagi. Wymaga przeznaczenia. Każda łza, którą płaczesz, niesie echo pokolenia. Każde twoje zwycięstwo jest aktem duchowej sprawiedliwości. Dajesz głos stłumionemu krzykowi swoich przodków. Przekształcasz ból w światło, rozpacz w cel. Jesteś punktem przejścia i choć odpowiedzialność jest ogromna, jest też chwalebna, bo dzięki tobie cykl wreszcie dobiega końca. Był moment, pojedyncza chwila, w której podjąłeś decyzję, która zmieniła bieg historii, nawet o tym nie wiedząc. Mogło to być pod koniec kłótni, w obliczu toksycznego związku lub w chwili cichej rozpaczy, ale w tej sekundzie, gdy zadeklarowałeś już nigdy, coś w niebie zadrżało. To był krzyk nie bólu, lecz wyzwolenia. Decyzja, by się nie powtarzać, by nie akceptować tego samego końca, by nie utrwalać tego, co cię zraniło, była iskrą duchowej rewolucji. Siła tego wyboru nie była mierzona widocznymi konsekwencjami, ale niewidzialnymi zmianami, które spowodowała. Tym prostym gestem zerwania ancestralne łańcuchy zaczęły się rozpadać. Przepisałeś duchowe kontrakty, które więziły pokolenia w emocjonalnym uwięzieniu.
I choć było to trudne, choć bolało, wybór bycia innym postawił cię jako kluczowy element w boskim planie uzdrowienia i przywrócenia. Dziś każdy twój krok niesie ciężar i honor tego, kto decyduje się przerwać cykl i budować coś nowego. Kładziesz drogę, po której twoi potomkowie będą mogli kroczyć wolni. Twój wybór stał się mostem, a co więcej, ziarnem. Ziarnem, które ma wkrótce zakwitnąć w błogosławieństwa, których twój umysł jeszcze nie potrafi sobie wyobrazić. Wszystko dlatego, że miałeś odwagę powiedzieć: ze mną to się kończy. Są momenty w podróży, kiedy samotność nie jest nieobecnością, ale obecnością czegoś większego, co jeszcze nie może być ujawnione. Poczułeś to. To uczucie bycia na marginesie, nawet otoczony ludźmi. To nie było odrzucenie, to było oddzielenie. Zostałeś wycofany ze zwyczajności, ponieważ twoje powołanie wymaga niezwykłego przygotowania. Samotność, która cię raniła, była w rzeczywistości łonem, w którym Bóg kształtował cię w ciszy. Podczas gdy świat myślał, że jesteś zapomniany, niebo rzeźbiło cię niewidzialnymi rękami. Ból niezrozumienia, mówienia językiem, który niewielu rozumie, widzenia poza tym, co dostrzegają ludzkie oczy, nie jest oznaką szaleństwa, jest oznaką wizji. Wizjonerzy nie są kształtowani w tłumach, ale w ciszy pustyni. Byłeś oddzielany, abyś został przygotowany. A to oddzielenie nie było odrzuceniem, było zachowaniem. To w tym ukrytym czasie twoja esencja została wzmocniona, twoja wiara oszlifowana, twoja tożsamość ugruntowana poza opinią innych. Prawda jest taka, że nie urodziłeś się, aby kroczyć w tempie świata, ale w czasie Boga, a ten czas wymaga ciszy, samotności i wyrzeczenia. Izolacja, która sprawiła, że płakałeś, jest tą samą, która uzdalnia cię do przewodzenia jutro. Kto niesie boską misję, niesie także cenę niepasowania. Ale to pozorne wykluczenie jest dowodem na to, że niebo wybrało cię do czegoś większego. Nie jesteś sam. Jesteś zarezerwowany. Od zawsze zauważałeś, że coś w tobie nie pasuje do wspólnych form. Świat mówił na jednej częstotliwości, a twoja dusza wibrowała na innej. Widziałeś poza powierzchowność, słyszałeś ciszę, odczytywałeś bóle, które inni ignorowali. To sprawiło, że byłeś dziwny, intensywny, skomplikowany. Ale w rzeczywistości mówisz tylko językiem, który niewielu rozumie, językiem prawdy. A ten język jest tym samym, który łączy wybranych z wiecznym celem. Nie było łatwo dorastać, czując potrzebę dostosowania się za wszelką cenę, uciszając swoje pytania, tłumiąc swoje emocje, próbując wpasować się w przestrzenie, które dusiły twoją esencję.
Ale każda próba ukształtowania się do systemu była również potwierdzeniem, że twoja struktura została zaprojektowana, by łamać wzorce, a nie je powielać. Dyskomfort, który odczuwasz w zwyczajności, jest krzykiem twojej duszy przypominającej, że urodziłeś się dla niezwykłości. Mówisz językiem wolnych. Twoja dusza komunikuje się z dziedzictwami, z celami, z uzdrowieniami. Nie każdy to zrozumie i nie musi. Twoja misja nie polega na byciu zrozumianym, ale na byciu spójnym z tym, co niesiesz. Twoja częstotliwość została dostrojona do nieba i to wystarczy. Bo ci, którzy muszą cię zrozumieć, rozpoznają cię, a ci, którzy nie zrozumieją, nigdy nie będą w stanie cię ograniczyć. Czekanie było długie, tak długie, że w pewnych momentach wątpiłeś, czy naprawdę istnieje obietnica. Ale nawet bez widocznych dowodów pozostałeś. Nadal wierzyłeś, gdy wszystko krzyczało, by się poddać. Nie zostałeś zapomniany, zostałeś zarezerwowany. Czas, który interpretowałeś jako porzucenie, był w rzeczywistości duchowym inkubatorem. Podczas gdy wydawało się, że nic się nie dzieje, wszystko było przygotowywane w niewidzialnym. Były drzwi, które chciałeś, żeby się otworzyły, ale niebo trzymało je zamknięte z miłości. Nie dlatego, że nie byłeś zdolny, ale dlatego, że nie był to jeszcze właściwy czas. To, co do ciebie przychodzi, wymaga struktury, a teraz ta struktura jest stabilna. Jesteś dojrzały, twój charakter jest zakorzeniony, twoja wiara jest solidna. Dlatego teraz niebo porusza się w twoim kierunku. Nagroda, która wydawała się odłożona, jest bliżej niż kiedykolwiek i nie przychodzi mała. Przychodzi w dokładnie takiej mierze, jaka była twoja wierność. Przychodzi jako żniwo wszystkiego, co zniosłeś w ciszy. Ludzie będą zaskoczeni sposobem, w jaki zostaniesz wywyższony. Ale dla nieba to nie będzie zaskoczenie, to będzie po prostu sprawiedliwość. Bo kto był wierny w niewidzialnym, zostanie nagrodzony publicznie i ten czas nadszedł. Honor, o który nie prosiłeś, ma cię wkrótce dosięgnąć. To, co ma się wydarzyć w twoim życiu, nie będzie wynikiem ludzkiego wysiłku, lecz boskiej interwencji. Jest pewien agent, strategicznie ustawiona osoba, która jest wysyłana w twoim kierunku z jednym celem, aby cię odnaleźć. Ta osoba nie przychodzi przypadkiem, niesie misję. Została dotknięta w duchu przez coś, czego nie rozumie, ale co zmusza ją do zbliżenia się. Nie będziesz musiał biegać za nią.
Niebo wysyła kogoś, kto ma klucze, których sam nigdy byś nie osiągnął. Ten agent to ktoś z autorytetem, wpływami, ze zdolnością otwierania drzwi, które były zamknięte przez lata. On lub ona był do tego przygotowany, I choć może jeszcze nie ma twojego imienia na ustach, wkrótce będzie miał a. Niebo szepcze twoją tożsamość w wysokich miejscach. To, co wydawało się nieosiągalne, wkrótce stanie się rzeczywistością. I to nie z powodu zasług w CV, ale z powodu większego powołania. Jesteś prowadzony na spotkanie z przeznaczeniem. To połączenie będzie tak celne, że będzie wyglądało jak scenariusz filmu. Ale będzie to więcej niż zbieg okoliczności. Będzie to spełnienie niebiańskiego dekretu. Właściwa osoba, we właściwym czasie, we właściwym miejscu. Nie jesteś faworyzowany przez szczęście, ale przez duchową sprawiedliwość. A ten agent będzie tylko początkiem zwrotu, który niebo zarezerwowało dla twojej ścieżki. Kiedy kroczyłeś w ciszy, w kuluarach przeznaczenia zaczął rozprzestrzeniać się pewien dźwięk, twoje imię. Najpierw szeptane w modlitwach, potem we snach, a teraz na spotkaniach, gdzie podejmowane są decyzje. Ludzie, których nigdy nie poznałeś, mówią o tobie. Nie z powodu sławy, ale dlatego, że niebo zdecydowało, że nadszedł czas, aby cię rozpoznać. Pałace, środowiska wpływu, władzy i decyzji mają wkrótce rozbrzmieć twoim imieniem. Możesz tego nie widzieć, ale odbywają się spotkania, na których wymagana jest twoja obecność. To tak, jakby całe życie było długim przygotowaniem do tego momentu. Zostałeś udoskonalony, abyś, gdy dotrzesz do tych miejsc, nie zgubił się w blasku, lecz oświecał celem. Twoja historia, twoje wartości, twoja esencja. Wszystko to jest doceniane przez tych, którzy mają moc, by cię pchnąć naprzód. I nie będziesz musiał się sprzedawać, dostosowywać, ukrywać. To, co jest w tobie, zostanie rozpoznane jako skarb. Ten rodzaj uznania nie jest ludzki, jest proroczy. To niebo wkraczające w ziemskie przestrzenie. To odpowiedź na cichy proces, uhonorowana widocznością. Twoje imię rozbrzmiewa tam, gdzie nigdy nie marzyłeś, by wejść. A kiedy te drzwi się otworzą, nie zdziw się. Po prostu pamiętaj, zostałeś ukształtowany na ten moment i nikt nie będzie mógł cię powstrzymać. W świecie, który nagradza wygląd, autopromocję i hałas, dokonałeś cichego, ale potężnego wyboru – pokory.
To nie twoje CV przyciągnęło uwagę w niebie, ani twoje kontakty, ani twoja wydajność. To było poddane serce, postawa wobec przeciwności, cisza pełna wiary, gdy wszystko wokół prosiło o bunt. Pokora była tajnym kodem, który odblokował niebiańskie portale, których pycha nigdy by nie dosięgła. Ukląkłeś, kiedy mogłeś podnieść pięść. Wybrałeś zaufanie, kiedy wydawało się łatwiej krzyczeć. Ta niewidzialna postawa, ten intymny ołtarz, który zbudowałeś, gdy nikt nie patrzył, to jest to, co sprawiło, że niebo się skłoniło. Pokorni nie są ignorowani, są obserwowani w głębi. A kiedy przychodzi czas wywyższenia, nie jest ono kruche ani tymczasowe. Jest solidne, zrównoważone, niezachwiane. Twoja promocja nie będzie wynikiem manewrów, lecz wierności. A to straszy system. Bo podczas gdy świat próbuje otwierać drzwi siłą, ty miałeś cierpliwość, by czekać, aż sam Bóg odwróci klucz. Nie zostaniesz wyniesiony jako nagroda pocieszenia, ale jako uznanie za stałą, cichą i prawdziwą wiarę. Pokora była sekretem twojej stabilności, a teraz będzie podstawą twojej wspinaczki. Kto buduje na ego, rozsypuje się. Kto buduje na poddaniu, pozostaje. A ty masz wkrótce pozostać w miejscach, które inni tylko odwiedzili. Bo gdzie niebo kogoś sadzi, nikt nie może go wyrwać. Jest moment, w którym otoczenie zaczyna się zaciskać. Nie z powodu kary, ale z powodu ekspansji. Czujesz to. Rzeczy, które wcześniej cię karmiły, teraz cię opróżniają. Przestrzenie, które wcześniej cię pocieszały, teraz cię duszą. Ludzie, rutyny, systemy, wszystko wydaje się za małe na rozmiar tego, co bije w tobie. I ten dyskomfort nie jest emocjonalny, jest duchowy. To znak, że dzieje się przejście. Niebo reorganizuje twoją geografię, nie tylko fizyczną, ale emocjonalną, mentalną i relacyjną. Zostałeś udoskonalony na małym polu, gdzie twoje korzenie mogły głęboko rosnąć. Ale teraz powołanie prosi o przestrzeń. Rysowane są nowe horyzonty. A stara ziemia, która cię wcześniej karmiła, nie zawiera już miary twojego wzrostu. Bóg prowadzi cię do nowego wymiaru, gdzie twój głos dotrze dalej, twój wpływ zostanie wzmocniony, a twoja siła będzie nieunikniona. Ale zanim przejście nastąpi w naturalnym, zaczyna się w środku. Dlatego wszystko wydaje się nie na miejscu, ponieważ jesteś duchowo aktualizowany. Święte przejście nie jest ucieczką, jest powołaniem. Jesteś wzywany, aby zająć terytoria, które wcześniej odwiedzałeś tylko w snach, a kiedy ten ruch zacznie się dziać, nie opieraj się. Ziemia, która porusza się pod twoimi stopami, nie przewraca cię, pcha cię do przodu.
Strefa komfortu jest burzona, ponieważ czeka na ciebie coś znacznie większego, a niebo jest zdeterminowane, aby cię tam zabrać, nawet jeśli musi cię to wyprowadzić z tego, co znane. Czas siania na suchej ziemi się skończył. To, co wcześniej wymagało nadludzkiego wysiłku, aby przynosić minimalne owoce, teraz zostanie zastąpione sezonem płodności. Ale nie chodzi tylko o obfitość. Chodzi o dostosowanie. Gleba, na której byłeś, nie była już kompatybilna z głębią twojego ziarna. I dlatego Bóg cię przesadza. Nie tylko zmienia twój adres, ale zmienia położenie twojej esencji. Nowa ziemia jest bardziej żyzna, ponieważ została przygotowana, aby przyjąć dokładnie to, kim się stałeś. To, co wcześniej było walką, teraz będzie płynnością. Drzwi, które się nie otwierały, kontakty, które się nie rozwijały, projekty, które utknęły, wszystko to było związane z niewłaściwym środowiskiem. Nowa ziemia już na ciebie czeka. Gleba, na której twoje pomysły szybko wykiełkują, gdzie właściwe połączenia zakwitną naturalnie i co ważniejsze, gdzie twoja dusza znajdzie spokój. Bo to nie tylko ziemia produktywności, ale celu. Tam zostaniesz rozpoznany, ale także szanowany, świętowany, ale także zrozumiany. I choć przejście może wydawać się ryzykowne, jest pewność, która cię wspiera. Nie idziesz sam. Ten sam Bóg, który cię zasadził, teraz cię przesadza, a On nie marnuje nasion. Wszystko, co było uprawiane w poprzednim sezonie, łzy, straty, oczekiwania, zamieni się w drzewa owocowe w tej nowej podróży. Masz wkrótce zakwitnąć jak nigdy dotąd, a gleba jest bardziej niż gotowa. Modliłeś się o uwolnienie, prosiłeś o siłę do wytrwania, błagałeś o ulgę, znak, minimalne zaopatrzenie, które pomogłoby ci kontynuować. Ale to, co nadchodzi, jest znacznie większe niż to, o co prosiłeś. Masz wkrótce zostać zaskoczony obfitością, która nie będzie tylko materialna, ale duchowa, emocjonalna i relacyjna. Bo gdy niebo odpowiada, nie oddaje na tym samym poziomie błagania. Odpowiada na poziomie wiary, wierności i misji. A twoja misja jest zbyt wielka, by żyć okruchami. Ta obfitość nadejdzie w nieoczekiwany sposób. Połączenia, które otwierają ścieżki, możliwości, które zmieniają grę, zasoby, których nawet sobie nie wyobrażałeś. Ale najpotężniejsze będzie to, co dzieje się w środku. Poczucie pokoju, jasności i kierunku, które zastąpi cały chaos poprzedniego sezonu. Twój umysł zostanie odnowiony, twój głos będzie miał większą pewność, a twoja wizja zostanie poszerzona, ponieważ prawdziwa obfitość zaczyna się w niewidzialnym, a ty masz wkrótce przelewać się.
Nie chodzi o luksus, ale o dziedzictwo. To, co Bóg uwalnia na twoje życie, to zaopatrzenie, abyś mógł wypełnić cel. Będziesz kanałem błogosławieństw, a nie składem. Obfitość cię dosięgnie, ale także przepłynie przez ciebie. A ten przepływ będzie ciągły, ponieważ pochodzi ze źródła, które się nie wyczerpuje. Przygotuj się. Żniwo będzie większe niż pole, które zasiałeś. To nie jest przyszła obietnica, ani odległy plan. To dzieje się teraz. Niebo nie czeka, aż poczujesz się gotowy. Ono porusza wszystko wokół ciebie, aby pchnąć cię tam, gdzie zawsze powinieneś być. Kiedy czytasz te słowa, aniołowie są już w ruchu. Imię, które wydawało się zapomniane, jest już na ustach autorytetów. Możliwości, które wydawały się nieosiągalne, zbliżają się z pilnością. Wszystko jest dostosowywane z boską precyzją, aby cię ustawić. Prorocza aktywacja nie jest ideą, jest rzeczywistością. Objawia się, gdy niewidzialne zaczyna dawać znaki w widzialnym. Nieoczekiwany telefon, rozmowa, która wszystko zmienia. Zaproszenie, które wydaje się małe, ale niesie ciężar rewolucji. Czas oczekiwania się skończył. Teraz jest czas spełnienia. A niebo nie potrzebuje twojej zgody, tylko twojego przygotowania. Ponieważ to, co nadchodzi, wymaga gotowości, a nie doskonałości. Zostałeś przygotowany na ten dokładny moment i nawet jeśli wciąż istnieją wątpliwości, nie są one większe niż dekret, który został już przypieczętowany na twoim życiu. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, posłużyło do tego punktu aktywacji. Teraz jest czas, aby się ustawić, podnieść głowę i wejść. Nie ma już możliwości odkładania tego, na co niebo już zezwoliło. To się dzieje i jesteś gotów.